Witam serdecznie, dziś pokażę przepis na klopsiki wołowe z puree ziemniaczanym i kapustą w sosie pomidorowym. Do ich przygotowania potrzebujemy na puree sześć średnich ziemniaków, pięćdziesiąt gramów sera cheddar, trzy łyżki mleka, jedna łyżeczka soli, pół łyżeczki zmierzonego ziela angielskiego. Na klopsiki potrzebujemy pięćset gramów mięsa wołowego, dwa jajka, sto pięćdziesiąt gramów poszatkowanej kapusty, trzy łyżki oleju roślinnego, dwa ząbki czosnku, jedną łyżkę soli, trzy łyżki mąki pszennej, pół łyżeczki pieprzu, pełna łyżeczka kminku, papryki słodkiej oraz tymianku, pęczek natki pietruszki. Na sos potrzebujemy dwie łyżki koncentratu pomidorowego, trzysta mililitrów wrzącej wody i na koniec do posypania potrzebujemy sto gramów cheddara. W pierwszej kolejności ziemniaki gotujemy do miękkości i studzimy. Do mięsa dokładamy sto pięćdziesiąt gramów drobno poszatkowanej kapusty, jedną drobno pokrojoną, a najlepiej startą na tarce o drobnych oczkach cebulę. Wciśniemy czosnek, trzy łyżki mąki, trzydzieści mililitrów oleju, ewentualnie oliwy, pęczek natki pietruszki, pełną łyżeczkę soli, pół łyżeczki pieprzu i po pełnej łyżeczce, tak jak wspominałem wcześniej, papryki, kminku oraz tymianku. Wbijemy dwa jajka. Wyrabiamy na jednolitą masę. Z wyrobionego mięsa formujemy owalne kotlety. Rękawice czy dłonie możemy delikatnie przesmarować olejem. Środek zagniatamy, tworząc taką łódkę. Ziemniaki odcedzamy i studzimy. W międzyczasie mięso stawiamy do piekarnika nagrzanego do temperatury dwustu dwudziestu stopni na około trzydzieści do trzydziestu pięciu minut. Przestudzone ziemniaki tłuczemy. Dodamy łyżkę stołową soli, pół łyżeczki zmiażdżonego ziela angielskiego, trzydzieści mililitrów mleka. Opcjonalnie możemy dołożyć łyżeczkę mięty, ewentualnie natki pietruszki. Dołożymy ser cheddar, około pięćdziesiąt gramów. Wszystko dokładnie wyrabiamy. Pół godziny minęło. Teraz na mięso wyłożymy ziemniaki. Formujemy takie owalne kotleciki, wielkością przypominające otwory w mięsie.
Dwie łyżki koncentratu rozpuścimy w trzystu mililitrach wrzącej wody. Polewamy po klopsach. Obsypujemy cheddarem. I wstawiamy w tej samej temperaturze ponownie na trzydzieści minut. Minęło pół godziny i tak się klopsy prezentują. Jeśli się przepis spodobał, to się bardzo cieszę. Zachęcam do spróbowania. Pozdrawiam i życzę smacznego.